<laughs> Witaj, witaj, witaj. Dzień dobry. Kochani, z tej strony Ari Nowa dla Nadziemnej Stacji Wysokiej Wibracji 5:33 dnia 11 września 2021 roku. Ach, kochani, żeby ta data przestała nam się wszystkim kojarzyć z pewnymi mrocznymi wydarzeniami, jakie miały miejsce kilkanaście lat temu w Stanach Zjednoczonych. Wysyłajmy miłość, wysyłajmy pokój do całego świata. Przypominajmy całej naszej ludzkiej rodzinie, że jesteśmy jednością, że wszelkie podziały, wszelkie wojny, konflikty to jest duch minionej epoki, że możemy już wzrastać i iść dalej i ewoluować z zupełnie nową świadomością, bez podziałów, bez terroryzmu w takiej czy w innej formie, bez konfliktu. Dzisiaj mamy kolejny dzień, kolejne czytanie. Jak ci z Was, którzy śledzą, jak wiecie, mamy tutaj codzienne czytanie Bhagavad Gita, księgi wedyjskiej, która w tym wydaniu jest tłumaczona przez Sri Srimad Bhaktivedanta Prabhupada i tym samym przez człowieka z naszej epoki wiedza wedyjska, która zapisana została w sanskrycie, jest nam przedkładana w taki sposób, żebyśmy mogli umysłem człowieka 2021 roku, XXI wieku umieć ją zrozumieć, umieć ją przyjąć i umieć ją oczywiście zastosować. Ale jak to zazwyczaj mówimy, czytamy to z otwartymi umysłami wraz z moją przyjaciółką Przemysławą. Codziennie już od 56 dni pokazujemy Wam to, w jaki sposób również to może wyglądać z naszej perspektywy. Człowieka, zwykłego człowieka, który subiektywnym osądem przez pryzmat swojego umysłu, swoich zmysłów ocenia to, co jest tutaj napisane. Ale absorbujemy również do tego nasze otwarte serca, dlatego audycje nazywają się Sadhana Oświeconego Serca. Dzisiaj rano, gdy się obudziłem, doszła mnie taka kontemplacja, że Tak jak mówił genialny umysł Tesli, w dniu, w którym ludzkość zacznie myśleć przez pryzmat świata widzianego w formie energii i częstotliwości, w tym dniu nastąpi gigantyczny wzrost naszej świadomości. I tak naprawdę to, jeśli się dobrze nad tym zastanowić i zrozumieć, że wszystko, co nas otacza, jest to tak naprawdę pole energii, które wyraża się przez określone częstotliwości, które wyraża się poprzez określone gęstości. Zrozumiemy wówczas też naturę tego, że my sami jesteśmy ekspresją pewnej myśli twórczej, która w tym polu energii wyraża się w inteligentny sposób, inżynieruje cały świat, całą boską matrycę, w której istniejemy. I to jest właśnie Bóg, inteligentna energia, która opisuje rzeczywistość. Sama siebie wyobraża w swoim własnym śnie i śni ciebie, śni mnie i śni cały świat. Czy możemy w ogóle wątpić, że to jest inteligentne? I czy możemy w ogóle wątpić w dobro i geniusz tej energii? To jest zasadnicze pytanie. To jest pytanie, które powinniśmy sobie zadawać. Przejdźmy do czytania, moi drodzy. Jesteśmy na rozdziale Karma Yoga. Działanie w świadomości Krszny. Jesteśmy na tekście szóstym. Jest to tak naprawdę piąty rozdział z już sporej części przeczytanej tak naprawdę. Tak, dla tych zaciekawionych to jest strona 247, czyli proszę sobie wyobrazić. Troszkę już mamy za sobą tych tekstów, ale różne wydania mają różne strony, więc nie skupiajmy się na tym. Tekst szósty idzie w ten sposób. Ten, kto nie angażuje się w służbę oddania dla Pana, nie może być szczęśliwy poprzez zwykłe wyrzeczenie, lecz mędrcy zaangażowani w służbę oddania szybko osiągną najwyższego. Znaczenie. Są dwie klasy sannyasinów, czyli osób prowadzących wyrzeczony tryb życia. Sannyasini ze szkoły Mayavadi zajmują się studiowaniem filozofii Sankhya, podczas gdy sannyasini ze szkoły Vaishnava studiują filozofię Bhagavatam, która jest komentarzem do Vedanta Sutr, sannyasini ze szkoły <clears throat> Mayavadi również studiują Vedanta Sutry, <clears throat> ale tu korzystają ze swojego własnego komentarza, zwanego Sariraka Bhasya, napisanego przez Sankaracharję. Studenci szkoły Bhagavata zaangażowani są w służbę oddania dla Pana według zasad Pankaratriki i dlatego sannyasini Vaishnavowie są w rozmaity sposób zaangażowani w transcendentalną służbę dla Pana. Sannyasini ze szkoły Vaishnava nie mają nic wspólnego z czynami materialnymi, ale wykonują różne prace w swojej służbie dla Pana. Natomiast sannyasini Mayavadi zajęci są studiami Sankhyi i Vedanty, jak również spekulacjami. Nie mogą czerpać przyjemności z takiej transcendentalnej służby, ponieważ studia ich są bardzo nudne. Czasami męczą się spekulacjami na temat Brahmana i wtedy zaczynają studiować Bhagavatam, ale bez właściwego zrozumienia. Wskutek tego ich studia nad Śrimad Bhagavatam stają się bardzo kłopotliwe. Wszystkie te czcze spekulacje i impersonalistyczne interpretacje stworzone sztucznymi sposobami nie przynoszą żadnego pożytku sannyasinom Mayavadi. Sannyasini ze szkoły Vaishnava, którzy zaangażowali się w służbę oddania, znajdują szczęście w wypełnieniu swoich transcendentalnych obowiązków i mają gwarancję ostatecznego wejścia do Królestwa Boga. Sannyasini Mayavadi czasami upadają ze ścieżki samorealizacji i ponownie zaczynają zajmować się czynnościami natury filantropijnej i altruistycznej, które nie są niczym innym jak tylko zajęciami materialnymi. Dlatego wniosek jest taki, że ci, którzy angażują się w świadomość Krszny, są w lepszej sytuacji od sannyasinów zajmujących się spekulacjami na temat, co jest brahmanem, a co nie jest brahmanem. Chociaż oni również po wielu narodzinach osiągają świadomość Krszny. No pójdę dalej, ale mam tutaj ciekawą kontemplację, ale pójdźmy dalej. Tekst 7. Człowiek pracujący w oddaniu, będący czystą duszą i kontrolujący umysł i zmysły, drogi jest każdemu i każdy jemu jest drogi. Chociaż zawsze zajęty pracą, człowiek taki nigdy nie uwikłuje się w jej skutki. Znaczenie. Ten, kto znajduje się na ścieżce wyzwolenia w świadomości Krszny, jest bardzo drogi każdej żywej istocie i każda żywa istota jest jemu droga. Dzieje się tak dzięki jego świadomości Krszny. Taka osoba nie może myśleć o nikim w oddzieleniu od Krszny. Tak samo jak Liście i gałęzie drzewa nie są oddzielone od pnia. Wie on bardzo dobrze, że przez podlewanie korzenia drzewa woda zostanie doprowadzona do wszystkich liści i gałęzi, a jeśli pokarm zostanie dostarczony do żołądka, to automatycznie energia będzie rozprowadzona po całym ciele. Ponieważ ten, kto pracuje w świadomości Krszny, jest sługą wszystkich, jest on bardzo drogi każdemu. I ponieważ każdy zadowolony jest z jego pracy, ma on czystą świadomość. Mając czystą świadomość, jest on w stanie kontrolować umysł. A skoro kontroluje umysł, kontrolowane są również zmysły. Ponieważ umysł jego zawsze skoncentrowany jest na Krsznie, nie ma on okazji zajęcia się czymś innym, co nie jest związane z Krszną. Nie chce jeść niczego, co nie zostało wpierw ofiarowane Krsznie, ani nie pragnie uczęszczać do żadnych miejsc niezwiązanych z Krszną. Dzięki temu kontrolowane są jego zmysły. Człowiek, który kontroluje zmysły, nie może być dla nikogo przykry. Można zapytać, dlaczego wobec tego Arjuna był agresywny w stosunku do innych w walce? Czyż nie posiadał on świadomości Krszny? Ale Arjuna tylko pozornie był agresywny, ponieważ jak to zostało wytłumaczone w rozdziale drugim, wszystkie osoby zgromadzone na polu walki zachowały swoje życie jako indywidualności, jako że dusza nigdy nie może zostać zabita. Więc duchowo nikt nie został zabity w bitwie na polu Kurukshetra. Zmieniły się tylko ich wierzchnie okrycia. Z woli Krszny, który był tam osobiście obecny. Zatem Arjuna, biorąc udział w walce na polu Kurukshetra, w rzeczywistości w ogóle nie walczył. Po prostu wypełniał on rozkazy Krszny w pełnej świadomości Krszny. Taka osoba nigdy nie zostanie uwikłana w skutki swoich czynów. To był tekst 7 z rozdziału Karma Yoga, działanie w świadomości Krszny. I tutaj na dzisiaj zakończymy czytanie VED. Pozwolę sobie, bo przyszła do mnie taki myślokształt, taka refleksja na temat. Może zapytam Was, czy jesteście świadomi, że wczoraj po raz pierwszy pojawiła się reklama kultowego filmu Matrix i film się nazywa Resurrection, czyli czwarta część tak naprawdę będzie mówiła o zmartwychwstaniu. Jak wielu z Was pewnie sobie przypomina, cała alegoria, metafora tego filmu pokazywała o przygodach wybrańca, The One. Mówię o tym z tego względu, moi drodzy, że film Matrix bardzo mocno łączy się z W ogóle konceptem oświecenia. Jak łatwo można zauważyć, bohater, który przeszedł pewną ścieżkę od momentu, w którym był takim Mr. Nobody, do momentu, w którym stał się tak naprawdę wybawcą gatunku ludzkiego, przynajmniej na tamten moment. Zachęcam Was do studiowania przekazu w tym filmie, który jest przekazem duchowym i przekazem mówiącym o tym, co się staje, gdy człowiek osiąga świadomość boską. Bo to wszystko zmierza do tego samego. Owszem, forma zmieniła się w piękny film przygodowy science fiction, za którym stoją gigantyczne pieniądze oraz niesamowite efekty specjalne, ale tak naprawdę przekaz jest jeden. Owszem, maszyny, czarne charaktery, to wszystko, co zagraża nam, ale proszę zauważyć jedno. Neo był podpięty do matrycy, tak naprawdę jak każdy z nas. I poprzez swoją świadomość umiał znaleźć przejście pomiędzy zwykłą świadomością ludzką, podpięciem się do algorytmów źródłowych. Mógł zmieniać rzeczywistość, mógł robić rzeczy, które tak naprawdę pozornie wydawały się niemożliwe. <laughs> Ale tak jak wam powiedziałem na wstępie, wszystko jest częstotliwością, formą zagęszczonej energii, która jest prowadzona poprzez wszechogarniającą inteligencję. Jeśli by się tak naprawdę nad tym zastanowił, to czy ta inteligencja nie operuje na pewnych algorytmach, na pewnych programach, pewnych sposobach łączenia się jedną z drugą? A jeśli tak, to gdzie te programy płyną? Gdzie ta energia ma swoje punkty przekazu? Mówię o tym w ten sposób, bo dla mnie ewidentnym jest, że to, co jest czytane w Wedach, jest naprawdę prostą instrukcją. No, czy jest prosta, to może tu jest kwestia sporna, ale zdecydowanie jest to instrukcja do tego, żeby stać się oświeconą istotą. <laughs> Powiem wam szczerze, jeśli ktoś by mnie zapytał, czy chcę być oświecony, nie, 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 to nie jest powód, dla którego czytam Wedy. Absolutnie nie.
Też wydaje mi się, że nie tylko to jest kwestia pokory, ale przede wszystkim poczucia tego, że no nie czuję, żeby było to dla mnie możliwe. I w ogóle się nie spieszę do tego. Znam wielu ludzi jednak takich, którzy szukają drogi do jak najszybszego oświecenia. Czasami wtedy tak się patrzę na nich i się zastanawiam. Dlaczego? No cóż, nasze chcieństwo, nasze oczekiwania jest tak naprawdę domeną naszego ego. Czy możesz chcieć po prostu być oświeconym? A no bo jest to poniekąd trochę traktowane jak takie trofeum, taki wyścig duchowy, takie oświecone ego, nie? Wiecie, o co mi chodzi? No ale cóż, nie chciałbym tutaj nikogo oceniać. To nie jest moją intencją. Może tak po prostu rozważam to wszystko, bo wczoraj oglądając reklamę najnowszej części Matrixa zobaczyłem kolejną, głębszą może odsłonę, intencję, jaką producenci, reżyserzy, scenopisarze tej historii mają. I ewidentnym dla mnie się stało, że próbują nam coś bardzo ważnego przekazać. I to, co próbuje nam przekazać tekst wedyjski na temat tego, że każdy z nas ma otwartą drogę do Boga. I nie tylko, żeby być w tym polu, w którym tak czy owak zawsze jesteś, bez względu na wszystko, bo to jest świadomość Kryszny, czyli prawdy absolutnej. Prawda absolutna jest taka, że nie ma nikogo, kto jest oddzielny od Boga, ale prawdą absolutną jest też to, że nie każdy jest w stanie to pojąć i zrobić krok w stronę tego, żeby się połączyć z nieskończonym polem nieskończonej inteligencji. Dla uważnych słuchaczy i dla uważnych czytaczy, bo bardzo Wam polecam, żebyście też może kupili sobie księgę i po prostu ją czasami sobie kontemplowali, wyłapiecie te bardzo smaczne kąski, w których są bardzo konkretne, drobne przekazy, które tłumaczą, jak tam dojść. Wierzę w to coraz bardziej, że Księga Wedyjska, Wedy, Bhagavad Gita jest faktycznie tym narzędziem, które będzie umiało nam pomagać w szukaniu tej mądrości w drodze do samego źródła.
Dziękuję za dzisiaj. Mamy tutaj trzech obserwatorów, słuchaczy. No mam nadzieję, że dla Was jest to w jakiś sposób wartościowe. Mam wrażenie, że tak, skoro tutaj przychodzicie codziennie. Bardzo mnie to cieszy. Mam tu jakiś komentarz. Dziękuję Ci. O, jaki miły komentarz. To jest Sebastian, który jest po prostu wspaniałym człowiekiem i mam nadzieję, że kiedyś poznamy się o wiele lepiej, bo znamy się na razie tak trochę powierzchniowo, ale że zarazem łączy nas pole nieskończonej energii, inteligencji wszechświata, to jesteśmy jednością. Tobie też, mistrzu, życzę pięknego dnia. Mocą mojego serca, wszystkich nas błogosławię. Pięknego dnia Wam życzę. I do usłyszenia jutro rano, jak zawsze, 5:30. Nie mogę się doczekać, żeby się z Wami tutaj spotkać. Cześć.